Zaraz się zbiegną ci mali, uśmiechnięci terroryści. Jak ja tego nienawidzę.
Dzień dobry, proszę pana. Cóż za piękny dzień, nieprawdaż? I aż przykro się robi, gdy się widzi, że w tak piękny dzień Marek Kotonga spisuje na przerwie pracę domową.
Chwileczkę, to jest dziennik.
Ja wiem, ten Marek od tego Tonga.
Kuba, siadaj. Ostatni raz taka wywiadówka w środku tygodnia. Ostatni raz. Dzień dobry, Marysiu.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
A dlaczego się spóźniłaś?
Bo musiała zeżreć cały koks w kotłowni.
Wcale, że bo nie, Kuba.
Nie dokuczaj jej.
Jechałam autobusem do szkoły i podciągałam się na drążku od kasownika i to mnie tak wciągnęło, że pojechałam na pętlę.
Siadaj, Marysiu.
A właśnie nie siadaj. Dlaczego się pan Marysi nie zapyta, dlaczego jej rodziców nie było na wywiadówce, he? Moja mamusia była oburzona.
No właśnie miałem pytać. Dlaczego?
No bo rodzice pojechali na zawody w podnoszeniu ciężarów.
No i które tata miejsce zajął?
No niestety drugie.
Co? Znowu wygrał ten Rosjanin, Siergiej.
Nie, tym razem mama. To znaczy, na początku wygrał tata, ale mamę ten fakt tak ucieszył, że podniosła tatę razem z ciężarem.
Oj, siadaj, dziewczynko, siadaj na miejsce.
To już jest szczyt.
Chciałbyś.
Ale pan jej nie wstawił spóźnienia.
Wstawiłem.
Ale ja widziałem, że pan nie wstawił, bo nie otwierał pan dziennika, nie szukał pan wolnej kratki, nie brał pan długopisu i nie sprawdzał, czy może pan wstawić tę maleńką literkę S obok jej nazwiska.
Dobra, otwieram dziennik, znalazłem krateczkę, wstawiam literkę S. Zadowolony?
Usatysfakcjonowany.
Weź się już, Kuba, nie odzywaj, bo cię rzucę.
Jak ty mnie rzucisz, jak już z tobą nie spotykam?
Tablicę cię rzucę.
Aha, taka jesteś odważna. To patrz, co w takiej sytuacji robi prawdziwy mężczyzna. Proszę pana, Marysia mi dokucza.
Kuba, ty przestań w końcu gadać, tylko lepiej skocz zmoczyć gąbkę. Kuba, gąbka!
Ło! Ło! Rum.
Marysiu, co ty robisz?
Śpiewam sobie.
Proszę bardzo, skoro tak się wyrywasz, co wczoraj robiłaś po lekcjach?
Klatę i biceps. Biorę dziesiątkę na klatę.
Siadaj, Marysiu.
A ja, proszę pana, wczoraj pisałem z tatą donos.
Jaki donos?
No na sąsiada, że ściąga nielegalnie film z internetu.
A skąd to wiecie?
No bo nam te filmy pożyczał.
Oj, siadaj. Dobra, wróćmy do zajęć. Może ktoś ma jakieś zaległości? Kuba? Zaległości?
Bo z moich notatek, sumiennie prowadzonych od początku semestru na końcu zeszytu, jednoznacznie wynika, że...
Że co?
O, że Marysia nie mówiła wiersza.
Faktycznie. A jak to się stało?
O, jak to się stało?
Ja kiedyś, Kuba, zrobię z ciebie cygaro.
Jak to cygaro?
No bo tata mi mówi, że najlepsze cygara są z Kuby.
Ile twoja matka musiała zeżreć wapna, żeby taki pustak powstał?
To ja nie wiem, po prostu garściami malowali wapno i...
Marysiu, Marysiu, odpuść sobie.
No raz tylko.
Marysiu, jesteś na lekcji.
To pan mi wstawi uwagę, mama ją podpisze.
Marysiu, ostatnim razem leżał miesiąc w szpitalu.
No ale tam to było z liścia.
Niech pan nie broni, ma pan ustawowy obowiązek.
Marysiu, patrz na mnie. Uwaga, robimy pajączki. Pajączki skaczą, pajączki się cieszą.
Pajączek skacze o tyczce.
Cudownie, Marysiu.
Rób te pajączki, rób.
Zaraz ci na okularach zrobię.
Proszę bardzo, Marysiu. Co nam wyrecytujesz?
Inwokację.
Proszę.
Marysiu, a zdradź mi jeden taki maleńki sekrecik. Dlaczego ty masz i spodnie, i spódniczkę naraz, co?
To są le jeans.
Proszę bardzo, Marysiu. Zaczynaj.
To sobie lepiej, lepiej kup piłę spalinową i ten las między dżinsami a skarpetkami wytnij.
Nie jest tak źle, Marysiu.
Żebym ci tą piłą czegoś nie uwycięło.
Marysiu, ignoruj go. Proszę bardzo.
Ja tę inwokację.
Inwokacja.
Libio!
Litwo! Litwo! Mówi się Litwo.
A w Libii też mówią Litwo?
Nie było tematu.
W razie czego powiem Łotwo.
Na pewno będzie ci łatwiej.
Łotwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, kurna.
Ale wczoraj miałem tragiczny dzień. Normalnie trzecia wojna światowa. Czy to moja wina, że nikomu nie chce się uczyć? A potem wypisują takie głupoty. O proszę, Cześnik chciał się zemścić na rejencie, żeniąc się z Wacławem. A tutaj kolejna. Kiedy Adam Mickiewicz zawiódł, zawiódł się na kobiecie, wziął się za pana Tadeusza? Albo co takiego? Już Rej pisał po polsku, ale dopiero Kochanowski pokazał, jaki ma język. Bogurodzica śpiewana była często na rozpoczęcie bitwy pod Grunwaldem. Jak z takimi wytrzymać? Marysiu, siadaj, piątka. Co by, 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 by?
Piątkę?
Piątka z plusem.
Nie, no proszę pana, niech sobie pan tutaj żartów nie robi. Z moich wyliczeń, interpretacji tutaj, wynika, że trzeba postawić co najwyżej dwa z minusem.
Kuba, chcesz się ze mną zamienić na miejsca?
Chętnie.
To zróbmy tak. Ja wezmę twoje kieszonkowe, a ty dostaniesz moją pensję, co?
A nie. Nie kręci wolontariat.